Kustom, czy ty widzisz wyraźnie cele użycia tego terminu w różnych przypadkach? Chociażby w tych dwóch przypadkach, które wymieniłem.
Ja się nie odzywałem, bo w sumie to chyba się podpisuję pod tym, co powiedział Satyr. Czyli mam wrażenie, że cel może być w formie właśnie jakiejś edukacji, czy na przykład jeśli jakiś anonimowy użytkownik w internecie zrobi błąd logiczny, no to jest taka fajna potrzeba, że go wyjaśnienia, że no zobacz, no tutaj się pomyliłeś, przecież to jest oczywiste, że tak to nie może istnieć i tak dalej. No tak samo, że tutaj, no zobacz, no to zrobiłeś ewidentnie błąd, czemu obraża tę grupę ludzi? No to wydaje mi się, że po prostu trochę edukacja, a też pewnie takie samozadowolenie, że jesteś od niego mądrzejszy, że taki może być cel. Oczywiście już mówisz o użyciu stwierdzenia mowa nienawiści, co jak zauważyliśmy jest oskarżeniem.
Tak, no według mnie jest różnica między wskazaniem błędu, czy zwróceniem uwagi na błąd, a oskarżeniem kogoś o mowę nienawiści.
No, myślę, że jeśli osoba anonimowa, jeśli uznaliśmy, że czynności, które się zaliczają do mowy nienawiści, możemy wsadzić do podobnych wykroczeń, co bicie kogoś, kradzież, czy nawet jakieś gorsze sytuacje, no to jeśli ktoś robi takie rzeczy, no to zauważenie tego jest, jeśli ta osoba, która wytacza to oskarżenie, jest tego pewna i jest gotowa przyjąć konsekwencje z tym, to jak najbardziej ma to sens. Nawet jeśli to robi w kierunku osoby anonimowej, bo taką osobę anonimową teoretycznie można znaleźć i zgłosić dalej do jakichś ludzi się tym zajmujących, żeby ją znaleźć, żeby miała konsekwencje z tego, co robi.
Czyli ty zrównujesz wskazanie komuś błędu, dajmy na to logicznego, z oskarżeniem kogoś o używanie mowy nienawiści?
Nie, jedno to jest oskarżenie, a drugie to jest edukacja, rozmowa, zauważenie błędu po prostu. Drugie jest na pewno luźne, a pierwsze jest oskarżeniem.